No przede wszystkim chciałbym pogratulować charakteru znowu całej mojej drużynie, która pokazała, że zaczyna się od obrony, trzeba walczyć od pierwszej do 90. minuty. Dzisiaj żeśmy to zrobili, znowu wywozimy 3 punkty z Krakowa, z bardzo ciężkiego terenu, bardzo nas to cieszy. Jeśli chodzi o mecz, pierwsza połowa uważam, że pod nasze dyktando mieliśmy kilka sytuacji, z których powinniśmy wykorzystać przynajmniej jeszcze jedną, dwie, na to, żeby ten mecz był spokojniejszy. Początek drugiej połowy też mamy sytuację 3 na 2. Wydaje mi się, że z tego przynajmniej powinniśmy oddać strzał. Tutaj Damian Sędzikowski, gdzieś tam mu ta piłka skoczyła i nie wykorzystaliśmy tego kontrataku. Potem przejęta faktycznie inicjatywa przez Garbarnię, mocno żeśmy się dali zepchnąć, ale tak jak powiedziałem, budujemy ten zespół, nieprzypadkowo mamy jedną z lepszych, najlepszą w tej chwili obronę w tej lidze, dlatego to tak skutkuje.
Mecz z gatunku tych, których szybko zapomnimy i dobrze, bo trudno to się oglądało. Myślę, że bardzo słabe spotkanie, ale dość wyrównane też, dużo szarpanej gry, dużo chaosu, mało gry w piłkę. Efekt taki, że po raz kolejny nie strzelamy bramki u siebie i przegrywamy, więc trudno być zadowolonym, trudno być też zadowolonym z poziomu gry swojego zespołu, ale cóż, no w tej kopaninie gratulacje dla Motoru, który wykazał się skutecznością, która pozwoliła mi wywieźć stąd 3 punkty. Nic, będziemy musieli w kolejnych meczach szukać jakiegoś przełamania i odczarowania tej naszej płyty, która ewidentnie nam na wiosnę nie służy. Tyle.